Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to Dzisiaj pokażemy, w jaki sposób można przygotować pyszne ciasto z owocami.
Jemy.
Jest to przepis sprawdzony. My wielokrotnie już ten przepis stosowałyśmy w praktyce i ciasto wychodzi pyszne, wilgotne w środku i bardzo puszyste. Pokażemy Wam dzisiaj ten przepis, więc zachęcamy do oglądania nas do końca, do subskrybowania, do lajkowania, jeżeli ten przepis Ci się spodoba. I do miłego spędzenia czasu z nami w naszej małej A my bierzemy się do roboty.
Kuchni. Tak, roboty.
<laughs> A teraz, moi drodzy, ważna rzecz, bo składniki na nasze ciasto. Mamy, moi drodzy, 200 gramów mąki z łyżeczką proszku do pieczenia. Właśnie teraz rozmieszam to wszystko razem. 200 gramów cukru. Mamy taki troszeczkę kombinowany cukier, bo nie starczyło nam białego cukru, w związku z tym dołożyłyśmy cukru trzcinowego, plus jeszcze łyżeczkę cukru wanilinowego. Ale oczywiście można jednorodnego cukru użyć, jak najlepiej, jak najbardziej oczywiście. 4 jajka rozdzielone żółtka od białek, bo trzeba będzie je osobno ubić, te białka. 200 gramów masła. I to de facto wszystko. Oprócz tego oczywiście owoce. A owocami dzisiaj będą wiśnie, tak, wiśnie będą owocami, które wykorzystamy do tego ciasta. Tutaj mamy wydrylowane wiśnie, przygotowane, troszeczkę posłodzone łyżką cukru i tak postały około 2 godzin w tym cukrze. W związku z tym są już przygotowane. Miękkie masło wkładamy do miski, dodajemy cukier i to razem wszystko ucieramy mikserem. Do utartego masła z cukrem dodajemy żółtka, nasze 4 żółtka i dalej ubijamy.
Teraz czas dodawać mąkę. Marysia tutaj bardzo ładnie utarła masło z cukrem i z żółtkami. Więc teraz proszę, weź jeszcze raz mikser. Ręka boli już, co?
No, trochę prawie.
No, jak będziesz już nie dawała rady, to cię wyręczę.
I mam tu, i mam tu.
Dobra.
Prawie.
To włącz mikser najpierw na tak, o tak, i będę ci dodawała mąkę, a ty po prostu mieszaj tą mąkę. A teraz odstawiamy tą miskę i bierzemy białka na nasz tapet i będziemy ubijać białka ze szczyptą soli. No, Marysiu, proszę. Dajesz radę jeszcze? Z mikserem?
Tak, mam te siły.
No to dobrze, to proszę bardzo, możesz w takim razie miksować.
Jak mój tata.
Zrobimy test, czy dobrze ubite są białka. Doskonale ubite białka. Marysia, brawo. No i teraz, moi drodzy, wkładamy białko ubite do całego ciasta i należy je bardzo delikatnie rozmieszać z ciastem. Spróbujesz, Marysiu, sama to zrobić? To proszę Cię bardzo, tak, o, trzeba tak robić. Widzisz? Ja muszę mieć drugą rękę wolną. Pokażę Ci tak. Bierzesz i tak delikatnie mieszasz, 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 nie? Żeby dobrze połączyć, ale znowu, żeby nie za długo. Wiesz, proszę, możesz robić. Na tym etapie naszej pracy można już zacząć rozgrzewać piekarnik do 170 stopni. Taką formę. I my mamy formę silikonową, ale może być jakakolwiek inna w podobnej wielkości. Więc na formę wylewamy nasze ciasto.
Teraz rozkładamy odsączone z soku wiśnie na nasze ciasto. Oj, możesz sobie zjeść, Marysiu. <laughs> Spróbuj, czy dobre te wiśnie nasze.
Dobra. Trochę własne.
O, to właśnie o to chodzi, żeby były trochę kwaśne, a trochę słodkie, nie? Jednocześnie. One i tak podczas pieczenia troszeczkę wpadną nam do ciasta, więc tym się nie trzeba przejmować, że one są na wierzchu. O. I czekamy jeszcze chwilkę na nagrzanie piekarnika. Mamy sezon na wiśnie, w związku z tym bardzo często wykorzystujemy u nas w naszym domu właśnie te sezonowe owoce, a one, moi drodzy, niosą ze sobą naprawdę wiele, wiele wartości odżywczych, a wiśnie w szczególności, bo są one owocami o wspaniałych właściwościach zdrowotnych. Moi drodzy, tak wygląda upieczone ciasto. Teraz, no niestety, ale trzeba poczekać, aż wystygnie. Z próbowaniem, tak, musimy <laughs> zaczekać jeszcze. Bardzo wiele osób, wielu naukowców stwierdza, że zapobiegają bólom mięśni, czy też wspomagają krążenie czy serce, a to głównie za sprawą antyoksydantów, których są naprawdę bardzo bogatym źródłem, bo antyoksydanty zawarte w wiśniach spowalniają procesy starzenia, przedłużają sprawność fizyczną i psychiczną. Dlatego naprawdę bardzo warto jeść wiśnie, szczególnie te na surowo, jeżeli kogoś ten kwaśny smak nie odstręcza, bo wspomagają zwalczanie stanów zapalnych, czy obniżają nawet poziom złego cholesterolu. A my już uzbrojone w łyżeczki <laughs> próbujemy naszego ciasta. Który kawałek wybierasz? Ten? Dobrze. A ja ten będę próbować.
Pycha. Pychota. Na mnie.
Mi też pyszne. Smakuje. Wiśnie kwaśne, kwaskowe, ciasto słodkie. Idealne połączenie, moi drodzy. Zachęcam do zrobienia własnoręcznie takiego ciasta. A my się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć.